Piąte. Chwila desynchronizacji w naszej kochanej grze i ruszyli w tym momencie. Dobry start w tym momencie Patryka tam będzie atakować. Tutaj do pierwszego zakrętu teraz chowają się zawodnicy. Lepsze wyjście. O, tutaj co się stało z Pawkiem? Bardzo spadł. Zauważ, Pawek, ostatnia pozycja w tym momencie. Będą zaraz, myślę, jakieś roszady.
Pawek, ostatnia pozycja.
Oj, mieliśmy teraz żółw.
Oj, tutaj kontakt Sonixa z Quixem.
Jeszcze żółw tam widziałem chyba z Nykosem albo z Filipiem. Ktoś tam szeroko, Mateusz musiał uciec na drogę ewakuacyjną do zakrętu numer dwa. W momencie zbliżamy się do zakrętu numer trzy.
Tutaj Filipień po zewnętrznej atakuje żółwia, ale jednak żółw dobrze się broni, był za daleko trochę Filipień.
Będzie jeszcze próbować na pewno Filipień zaatakować żółwia. No, trzyma się tutaj dość niedaleko. Na razie Patryka mam na pierwszej.
Zint po wewnętrznej, ale przestrzelił do hamowania. Tutaj Pawek próbuje go blokować, ale się poblokowali zawodnicy. Zint kompletnie poza torem.
Tutaj niestety nie widziałem tego, ponieważ... Ale mamy atak, zobacz, jeszcze Blady po zewnętrznej próbował. I żółta flaga, oj, w tym momencie Zint przejeżdża po trawie, stoi w poprzek toru. O, traci pozycję, ale zobacz, ten Mateusz, Mateusz, zobacz, jak daleko wypadł.
W ogóle Sonix mi gdzieś zniknął z tej trzeciej pozycji, powędrował dopiero na dziesiątą.
Sonic dziesiąty.
Coś mu się...
Coś się musiało wydarzyć. I faktycznie oddalił się trochę od Quicksa.
Tutaj prawdopodobnie ojciec będzie próbował za wszelką cenę oddalić się od Quixa na tą przynajmniej jedną sekundę.
Oj, co się stało z Patrykiem?
Patryk, no nie wiem, co tutaj się dzisiaj dzieje z, z Patrykiem.
Stoi w poprzek, ale przepuścił resztę stawki i dopiero ruszył dalej. Nie chciał ryzykować.
Może Patryk tutaj już chce po prostu tylko dojechać do końca, bo myśli, że nie ma szans w tej walce.
Znaczy, należy to też respektować.
Zobaczymy.
Bardzo dobrze, że, że wiesz, nie opuszcza sesji po prostu w momencie, w którym coś się nie udało, tylko faktycznie stara się dojechać do końca.
Właśnie. Zobaczmy ten boks dwununu dalej z-, z-, zostaje.
Dwunun jeszcze zostaje. Tutaj okno boksu jest od szesnastego okrążenia, więc wszyscy zjechali przed tak naprawdę.
To jest jakaś...
E, taką przewidzianą strategią. Zobaczmy, co się wydarzy, czy Quix złapie w tym momencie ojca dyktatora. Oj, może być blisko.
Oj, tutaj bardzo blisko Quix przed ojcem.
Tak, łapie go, a co z żółwiem? Nie. Zobacz, żółw. Ba chociaż na D R S-ie.
Żółw tutaj jeszcze wyprzedza na tej prostej ojca.
Oj, będzie się ojciec dyktator bronił w tym momencie. Nie odpuści tak łatwo.
Do wewnętrznej ojciec i tutaj żółw jeszcze po zewnętrznej ma o wiele lepsze wyjście.
Oj, będziemy mieli walkę. Obaj panowie D R S.
No tutaj ojciec z D R S-em, żółw też.
Zaraz zobaczymy, co się stanie do tego trzeciego zakrętu.
Po wewnętrznej ojciec, ale tam się żółw jeszcze wpycha po zewnętrznej.
No, żółw tu nie będzie odpuszczać.
Tutaj koło w koło ta walka.
No jak na razie żółw ciut bliżej.
No i żółw.
Zobacz, wyszedł.
Żółw przed ojcem.
Lepiej wyszedł, aczkolwiek myślę, że może szykować się jeszcze jakiś kontratak za moment. Ojciec dyktator tak łatwo nie, op- nie odpuści, no chce zyskać tą pozycję. Eee, aczkolwiek no
Man down, man down.
zawsze <laughs> strata zawodnika na torze no, dla nas jest bolesna, bo to zawsze mniej emocji, prawda?
A
Ewentualnych spinów czy atak.
Prawda, prawda. A propos ataków, ojciec po wewnętrznej.
Ojciec dyktator bardzo blisko żółwia. Żółw, nie wiem czy widziałeś, dotknął delikatnie trawy, co go myślę mogło spowolnić. Ale teraz lepsze wyjście.
Ale znowu żółw tutaj lepsze wyjście.
D R S w tym momencie ojciec dyktator. Od, no i będzie atak.
No żółw tutaj będzie się próbował bronić za wszelką cenę. Żółw po zewnętrznej, tam lekki lock-up ojca i czy to będzie znowu dobra obrona ze strony żółwia?
Mieliśmy lock-up.
Tak.
Tutaj mamy jeszcze Karbzet z Filipieniem, zobacz, koło w koło.
Oj, tutaj bardzo, bardzo blisko ojciec dyktator oraz żółw. Ale żółwiowi udało się wybronić pozycję.
Mamy spina w drugim sektorze, Patryk. Oj, bardzo blisko teraz w tych zakrętach. Żółw i ojciec dyktator, miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy. Eee...
Tutaj D R S na tej prostej do pierwszego zakrętu będzie atakował ojciec po wewnętrznej oczywiście.
O, mieliśmy kontakt, żółw bardzo szeroko.
Żółw poza torem.
No i zyskuje na tym ojciec dyktator. Jeszcze ma D R S, jeszcze sobie otwiera skrzydło. Zobacz, Nykos ma jeszcze szansę. Atakuje żółwia do drugiego zakrętu.
Nykos atakuje żółwia do drugiego zakrętu.
I ojca dyktator... Nie, przepraszam, musiał odpuścić.
Chociaż żółw tutaj...
Musiał jeszcze odpuścić na moment.
Żółw tutaj jeszcze z D R S-em tak samo Nykos, ale Nykos troszeczkę zwolnił. Czy żółw będzie atakował? Nie, nie ma sam-, nie ma szans raczej do tego zakrętu.
No jak na razie najlepiej sobie radzą Alfy Romeo oraz McLareny. Trzecia oraz piąta pozycja, też nieźle punktowane. E, aczkolwiek no już też można powiedzieć, że trochę rozwiązana zagadka, dlaczego żółwiowi uciekał. Żółw prawdopodobnie delikatnie paliwo oszczędzał, ojciec dyktator cisnął cały czas, żeby nie tracić.
Ojciec dyktator znów ciśnie do przodu.
E, niebieska flaga, tam jeszcze ktoś macha, ktoś tu jeszcze jedzie. E, chyba Pawek. Będziemy mieli obronę ze strony żółwia? Nie, ale możemy mieć kontratak.
Tutaj żółw w tunelu. No tutaj ten McLaren troszeczkę z tym silnikiem. Alfa jednak szybka, Alfa jednak daje sobie radę. Chociaż po zewnętrznej, no żółw bardzo lubi tutaj chyba atakować na tym zakręcie i później zjeżdżać do zewnętrznej, chociaż tutaj jeszcze ojciec.
Będzie kontratak?
Jednak nie, jednak się chowa.
Poczekaj, jeszcze...
Nie ryzykuje.
Nie, trochę stracił. Znowu mi zniknęła różnica.
Tak. Znowu, niestety. Filipiem przed Karpiem ogólnie.
A jak na razie...
Dosyć sporo już.
Do lidera też mi zniknęło, świetnie. O, o! Coś tu wraca.
Wszystko na razie poznikało. O, już powoli, powoli wraca.
Ojciec no bliziutko żółwia.
Mamy to, co nas interesuje w sumie, czyli, e, czyli tej trzecia, druga pozycja.
Będzie atak na tej prostej, myślę.
Wiemy, gdzie to jest.
Będzie atak na tej prostej, bezproblemowy praktycznie. Zamyka żółwia, chociaż żółw jeszcze się tam wciska po zewnętrznej.
Zobacz w ogóle, Nyk0s tam cały czas czai się z tyłu gdzieś. Nie ryzykuje.
Nyk0s i może to będzie jego okazja. Tutaj próbował się gdzieś tu tunelować.
Nie, jeszcze nie.
Chociaż no, przeszkadza mu tutaj żółw bardzo.
Ale z onboardu, onboardu Nykosa możemy obserwować e, całą sytuację dość klarownie.
Żółw po wewnętrznej.
Tam był kontakt kół jeszcze między chłopakami, aczkolwiek e, nic strasznego się nie wydarzyło.
Tam był lekki kontakt. Mhm.
E, no i ojciec dyktator spada na trzecią pozycję ponownie.
Ponownie, ale tam Nyk0s szukał swoje miejsce, tam szukał, gdzie może zaatakować żółwia, lecz żółw tutaj za bardzo był skupiony na tym, jak y, ojca tutaj zaatakować i nie wiem, czy umyślnie, czy nie, przeszkadzał Nykosowi.
No, czy będziemy mieli atak do pierwszego zakrętu?
A Orbi Boy dopiero dziesięć sekund za nim. O, tutaj niespodziewany atak i mamy spin od ojca.
Mamy kontakt spin!
Powrócił na tor.
Widziałem, nie, nie wiem w ogóle, czy jak wygląda regulamin, jeżeli chodzi o powrót na tor. Rozmawiałem o tym kiedyś z Żółwiem, pamiętam.
Myślę, że to nie było dozwolone. Żółw się zbliża, jeszcze jakby było jedno kółko, to na pewno żółw by tutaj dał radę. Ale do kolejnej prostej z D R S-em zobaczymy żółw bardzo dobre wyjście, tak samo Quix. Z D R S-em jeszcze tam się gdzieś czai Zint jako duch. No żółw wszystko albo nic, jest bardzo blisko Quixa, na pewno jakby było jeszcze jedno kółko, to by...
Będzie teraz, myślę, starał się jak najbardziej atakować, jak najbardziej cisnąć tutaj na Quixa. No, bardzo blisko jest wygrania tego wyścigu. Cztery dziesiąte dzielą go, chociaż Quix raczej nie ma jeszcze tej kary, prawda? Miał tam te dwa okrążenia.
Nie widziałem, więc... Nie widziałem tej kary kompletnie.
No ale ostatnie dwa zakręty, czy będziemy mieli powtórkę w sumie też McLarena Lando Norrisa, który w te dwa zakręty wyprzedził chyba trzy bolidy i stanął dzięki temu na podium? Niestety nie.
No tutaj raczej nie, no chyba że Quix będzie miał jakieś kary.
Nie, Żółw kończy drugi.
Nie, nie ma kary.
Nyk0s wskakuje na żółwia.
Nyk0s! Skakuje na drugą pozycję.